Rządzący zawsze mają skłonność do ograniczania praw i wolności ludzi. Tak zawsze było, tak jest i tak będzie, albowiem ograniczając prawa, łatwiej jest ludźmi rządzić i łatwiej jest realizować nawet szlachetne polityczne cele. Parlamentom i rządom nie wszystko jednak wolno. Ograniczają je konstytucje, ograniczają je międzynarodowe konwencje, które powstały po drugiej wojnie światowej, gdy zrozumiano, jak okrutne dla własnych obywateli i niebezpieczne dla obcych obywateli mogą być nawet demokratycznie wyłonione rządy. Rządzący boją się jednak opinii publicznej. Obywatel, który zna i rozumie swoje prawa, który wie, w jaki sposób może je chronić, nie jest już bezbronny.
Wszyscy ludzie rodzą się wolni i równi w godności i prawach. Niezbywalna wrodzona godność osoby ludzkiej, bez względu na jej religijne czy filozoficzne uzasadnienie, jest fundamentem, z którego wynikają te same zbiory wolności i praw. Czym są prawa człowieka?
W połowie lat osiemdziesiątych prawa człowieka oznaczały wszystko. To znaczy, ponieważ wszystko w gruncie rzeczy, co było złe, niesprawiedliwe, niedobre, gnębiące człowieka, było wtedy odrzucane i potępiane. Tylko pod jednym tytułem, na który od czasu konferencji porozumień w Helsinkach była jakby zgoda, że to łamało prawa człowieka. Zajęło nam tu w Polsce ładnych kilka lat, żeby dojść do tego, że prawa człowieka to nie jest to samo, co demokracja na przykład. Że prawa człowieka to nie jest to samo, co równość. Że prawa człowieka to na pewno nie jest to samo, co sprawiedliwość. Mało tego, prawa człowieka to nie zawsze jest to samo, co wolność nawet, mimo że jest to najbardziej zbliżone pojęcie.
Komitet Centralny Partii Komunistycznej. One wszędzie wyglądały tak samo. To tutaj powstawały koncepcje, iż istnieją burżuazyjne prawa człowieka i socjalistyczne prawa człowieka. Te socjalistyczne, o których mówiono, że przysługują nam, to było prawo do wczasów, prawo do korzystania z domów kultury. Natomiast takie prawa, jak podstawowe prawa polityczne, prawo do tworzenia takich partii politycznych, takich związków zawodowych, jakie byśmy chcieli mieć, prawo do wolnych wyborów, czy prawa osobiste, jak prawo wyboru miejsca zamieszkania. Jeżeli ja chcę mieszkać w tym mieście, to nikt mi nie może powiedzieć, że mam mieszkać w innym. Czy prawo podróżowania, prawo do tego, żebym mógł pojechać na wakacje do Paryża czy do Grecji, jeżeli mam na to ochotę. Czy prawo do prywatności. Tych praw byliśmy systematycznie pozbawiani.
Rewolucje zawsze wybuchały w imię obrony wspólnych praw. W momencie wybuchu walczymy o prawa każdego z nas. Kiedy trwa walka, walczymy o prawa wszystkich. Czasami nawet artyści wierzą w to, że jednostka niczym, jednostka zerem. Tworzą ideologię w imię słusznej, szlachetnej sprawy. Póki trwa ta walka, nie starcza nam wyobraźni, czym ona może się skończyć. Walka w imię praw wszystkich i praw każdego zmienia się w swoje przeciwieństwo. Gdy wygasa, okazuje się, iż wywalczyliśmy jedynie przywileje dla przywódców. Rewolucyjny powiew historii może nas pozbawić wszystkiego, poza godnością.
Pojęcie godności jest jakby pojęciem uniwersalnym, ponadideologicznym, ponadnarodowym, ponadpaństwowym, stanowiącym sedno, sam rdzeń wartości osoby ludzkiej.
Czym jest godność dla chrześcijanina? Myślę, że tym samym, co dla każdego człowieka. Jest tylko może ta różnica, że chrześcijanin powinien wiedzieć, czasem wie, że ona jest darem Boga, darem jego Boga i może z tego powodu powinien ją także szanować, własną i cudzą.
Jeżeli ktoś mnie uderzy, to narusza moją godność. Jeżeli ktoś mnie obrzuci brzydkim słowem, to narusza moją godność. Jeżeli ktoś mnie oszuka, to narusza moją godność. Ja myślę, że godność to jest to, co w człowieku jest wewnętrznie, niematerialnie, co wchodzi w Kontakt z drugim człowiekiem na przykład w akcie miłości, wszystko jedno czy seksualnej, czy innej, to jest coś, co wchodzi w kontakt ze światem w akcie dobroci i coś, co jest człowiekowi zabierane albo naruszane w akcie agresji, wrogości.
Godność człowieka, z której wynikają wszystkie jego prawa i wolności, budzi często niezrozumienie. Wynika to stąd, że są dwa rodzaje godności. Godność osobista i godność osobowa. Godność osobista to jest ta, którą mogę zyskać dzięki szlachetnemu postępowaniu, dobrym uczynkom. To jest ta, którą mogę stracić, jeżeli będę postępował podle. Godność osobowa jest związana z samą istotą człowieczeństwa.
Nie tak dawno zdarzyło mi się czytać sprawozdanie z polskiego parlamentu z dyskusji nad fragmentem konstytucji, gdy jeden z uczestników tej dyskusji z całkowitym przekonaniem mówił, to tak nie może być, żeby godność złoczyńcy była tyle samo warta, co godność rzeczywistego człowieka. A ja na to odpowiadam, to co jest zapisane w podstawowych prawach i wolnościach obywatelskich, to coś wynika z godności, którą ma każdy człowiek jako człowiek. Jak widać, nie dla każdego godność znaczy to samo. Ja przychylam się bardziej do tej wizji godności, która jest sformułowana w Powszechnej Deklaracji Praw z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Tam jest napisane, każdy człowiek ma taką samą godność z uwagi na swoje człowieczeństwo. Natomiast na swoje własne dobre imię czy pozycję w społeczeństwie, a to już musi zapracować sam.
Jest coś symbolicznego w tym, że komunizm budował wielkie osiedla z wielkimi gmachami, gdzie mieszkaliśmy w jamkach z betonu, takich samych, nie różniących się jedna od drugiej właściwie niczym. Jest coś symbolicznego w tym, że komunizm umieszczał nas po śmierci na cmentarzach, gdzie mieliśmy spoczywać w takich samych grobach, w takich samych mogiłach. Ludzie są różni i z pojęciem godności człowieka niesłychanie blisko związane jest to, że każdy z nas jest niepowtarzalny, że nigdy w historii nie było kogoś takiego jak każdy z nas i nigdy już kogoś takiego nie będzie, z naszym bagażem doświadczeń, z naszymi myślami. I systemy totalitarne próbują to niszczyć.
Na jednym z seminariów ktoś spytał, kiedy czujecie się najbardziej poniżeni? Bo jeżeli godność jest podstawą praw i wolności człowieka, to zastanówmy się, kiedy ta godność jest najbardziej naruszana. Wyjęliśmy kartki, napisaliśmy i okazało się, że na wszystkich praktycznie jest ta sama odpowiedź. Wtedy, kiedy mam coś załatwić w urzędzie państwowym. Wtedy, kiedy mam iść i spotkać się z arogancją urzędnika, z których najdrobniejszy będzie próbował wykazać swoją władzę nad nami, podkreślić, jaki on jest ważny, a jaki ja jestem mały wobec niego, bo on reprezentuje państwo.
W państwach praworządnych obywatel nie jest jednak bezbronny. Może dochodzić swoich praw poprzez roszczenie.
Roszczenie jest to zastosowanie tytułu do jakiejś rzeczy. Należy mi się na przykład za godzinę wykładu dwadzieścia tysięcy złotych, to ja nie, pła-, nie proszę, nie błagam, tylko mam roszczenie, żeby mi te pieniądze mój pracodawca zapłacił. Istota roszczenia w gruncie rzeczy to często jest ta jedyna nieuchwytna, jedyny uchwytny aspekt skądinąd nieuchwytnej godności ludzkiej. Otóż człowiek, który nie może rościć, jest jakby pozbawiony swojej godności. Natomiast człowiek, który rości, to znaczy przychodzi i mówi nie proszę, daj mi, albo nie dawaj mi to, tylko mnie się to należy. Ten człowiek zachowuje się z godnością. I myślę, że istotą wszystkich systemów prawnych i politycznych, które gwarantują ludziom w konstytucjach prawa, ale nie stwarzają mechanizmu i możliwości roszczenia, dochodzenia tego prawa, jest właśnie to, że nie dają możliwości przejawiania się ludzkiej godności i popychają ludzi do tego, żeby w stosunkach z innymi zachowywali się w sposób niegodny, to znaczy albo naruszający własną godność, albo godność drugiego człowieka.
Jest faktem, że pojęcie godności stanowi wartość naczelną Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka. Zapisane jest to w preambule tej deklaracji. Jest również faktem, że w preambule Paktów Praw Człowieka, w obu paktów, ta kwestia godności jest zapisana w ten sposób, że stanowi godność podstawę wszystkich praw zapisanych w tych paktach.
Jest coś fascynującego w tym, że niezależnie od tego, jakie przyjmiemy uzasadnienie godności, katalogi praw i wolności, które wyprowadzane są z tego pojęcia, najpierw wolność i równość, potem z nich dalsze pra- prawa i wolności, są może nie tożsame, ale niesłychanie do siebie podobne.
W konstytucjach komunistycznych wymieniano kilka wyrwanych z kontekstu praw i wolności, a i te z reguły opatrzone były silnymi ograniczeniami. Konstytucja Związku Radzieckiego przyznawała wolność słowa, druku, zgromadzeń i wieców, pochodów i demonstracji ulicznych, ale wyłącznie w celu umacniania ustroju socjalistycznego. Tylko dla tego celu można było korzystać z tych praw.
Dwieście lat temu, budując swoje państwo, Amerykanie w preambule do Deklaracji Niepodległości zapisali: Uważamy za zrozumiałe same przez się te prawdy, że wszyscy ludzie zostali stworzeni równi, że zostali wyposażeni przez Stwórcę w pewne niezbywalne prawa, między którymi są życie, wolność, dążenie do szczęścia. Dla zabezpieczenia tych praw ustanowione zostały wśród ludzi rządy, wywodzące swoją słuszną władzę z przyzwolenia rządzonych. Jeżeli kiedykolwiek jakaś forma rządu stanie się niebezpieczna dla tych celów, prawem narodu będzie zmiana lub obalenie rządu i powołanie nowego, który oprze swoje podstawy na takich zasadach oraz zorganizuje swoją władzę w taki sposób, że naród uzna go za najwłaściwszy dla zapewnienia sobie bezpieczeństwa i szczęścia.
Demokracja parlamentarna to nie są nieograniczone, absolutne rządy większości. Takie rządy mogłyby być niesłychanie okrutne. I to nie jest tak, że parlamentarzyści mogą podnieść rękę i przyjąć każdą ustawę. Ustawę, która nakazywałaby wypędzenie z kraju obywateli narodowości cygańskiej, odebranie ludziom ziemi, czy tym, którzy mają lepsze samochody, ich samochodów. Tym, co ogranicza władzę większości reprezentowaną przez parlamenty, jest zbiór praw i wolności jednostki. Prawa i wolności jednostki wyznaczają w tym sensie granice władzy większości.